U S G pierwszego trymestru, czyli tak zwane U S G genetyczne, wykonuje się najczęściej między jedenastym a czternastym tygodniem ciąży. Jest to bardzo istotne, dlatego że to w tym czasie możliwa jest dokładna ocena wieku ciąży oraz szacowanego terminu porodu oraz porównanie go do terminu z ostatniej miesiączki. Jest to pierwszy moment, kiedy rodzice prawdopodobnie wspólnie będą mogli po raz pierwszy posłuchać bicia serca swojego dziecka. Oprócz oceny wieku ciąży w tym czasie dokonuje się także oceny anatomicznej dziecka oraz ryzyka wystąpienia wad chromosomalnych. Jest to badanie bardzo ważne. Lekarz w trakcie tego U S G wykonuje pomiary na przykład przezierności karkowej, stwierdza obecność kości nosowej, dzięki którym można ocenić, czy nie wystąpią żadne wady genetyczne. W tym czasie zalecane jest także poszerzenie tego badania o wykonanie testu P A P A, czyli badania polegającego na pobraniu krwi matki dziecka i określenie poziomu tego białka, które ma na celu poszerzenie wiarygodności badania U S G. Między jedenastym a dwudziestym tygodniem ciąży powinny się odbyć dwie wizyty u lekarza lub położnej prowadzącej ciążę. W trakcie takiej wizyty, oprócz standardowej oceny ciężarnej, jej masy ciała, pomiaru ciśnienia tętniczego i oceny ryzyka ciążowego, powinna zostać dokonana także ocena ryzyka depresji. Lekarz albo położna ocenia to ryzyko albo na podstawie obszernego wywiadu, albo na podstawie tak zwanej skali Becka.